Anna żyła w ciszy. Nie była to cisza wynikająca z braku dźwięku, bo mała restauracja na obrzeżach Warszawy, w której pracowała, tętniła życiem. Brzęk sztućców, śmiech gości, syczenie patelni z kuchni, wszystko to tworzyło stałą, uspokajającą melodię. Jej cisza była wewnętrzna, starannie pielęgnowana bariera, którą wzniosła wokół swojej przeszłości. Każdego dnia wkładała ten sam, prosty strój kelnerki, białą koszulę, czarną spódnicę i wygodne buty. Była to zbroja, która czyniła ją niewidzialną, kolejną twarzą w tłumie, a tego właśnie pragnęła. Nikt nie pytał o jej przeszłość, a ona jej nie oferowała. Pan Kowalski, właściciel lokalu, starszy mężczyzna o dobrych oczach, zatrudnił ją bez zbędnych pytań, widząc w jej spojrzeniu coś, co rozpoznał jako potrzebę spokojnej przystani. I za to była mu bezgranicznie wdzięczna. Pewnego chłodnego, jesiennego popołudnia drzwi restauracji otworzyły się i do środka weszły dwie postacie, które od razu przykuły uwagę wszystkich. Starsza kobieta, ubrana w elegancki, doskonale skrojony płaszcz, poruszała się z godnością, która zdawała się nie pasować do skromnego wnętrza. Jej twarz, choć naznaczona zmarszczkami, była pełna determinacji i ledwo skrywanego smutku. U jej boku, trzymając kurczowo jej dłoń, szła mała dziewczynka, może sześcioletnia, o wielkich, ciemnych oczach, które zdawały się patrzeć na świat, ale go nie widzieć. Była jak porcelanowa lalka, piękna i krucha, ale pozbawiona iskry życia. Usiadły przy stoliku w rogu, a starsza pani zdjęła dziewczynce płaszczyk z niezwykłą delikatnością. Stały się stałymi bywalczyniami. Przychodziły codziennie, punktualnie o 3:00. Zamawiały zawsze to samo, herbatę dla kobiety i rosół dla dziewczynki, którego ta prawie nigdy nie dotykała. Starsza pani mówiła do niej cichym, melodyjnym głosem w języku, którego nikt w restauracji nie rozumiał. Były to dźwięki miękkie, płynne, ale padały w pustkę. Dziewczynka nigdy nie odpowiadała. Nigdy nie wydawała z siebie żadnego dźwięku. Po prostu siedziała, wpatrując się w parujący talerz, a jej mała twarz pozostawała nieruchomą maską. Anna obserwowała je z daleka, czując ukłucie dziwnego, znajomego bólu. Widziała desperację w oczach starszej kobiety i pustkę w oczach dziecka. Ta cisza, która otaczała dziewczynkę, była inna niż jej własna. Jej była wyborem, ucieczką. Cisza dziecka była więzieniem. Inni pracownicy szeptali między sobą, snując domysły. Turyści? Bogata rodzina z ambasady? Nikt nie znał prawdy, a one same nie zdradzały niczego. Komunikacja z nimi ograniczała się do uśmiechów i wskazywania palcem w menu. Starsza pani zawsze płaciła nowym, szeleszczącym banknotem i zostawiała hojny napiwek. Pewnego dnia, gdy Anna podawała im zamówienie, kobieta próbowała o coś zapytać. Wskazywała na deser w karcie, a potem na dziewczynkę, mówiąc coś błagalnym tonem w swoim języku.
Anna wzruszyła ramionami z przepraszającym uśmiechem, podobnie jak jej koleżanki. Kobieta westchnęła, a w jej oczach pojawiły się łzy frustracji. Odwróciła się do dziewczynki i szepnęła coś, co brzmiało jak kołysanka pełna żalu. W tym jednym zdaniu Anna usłyszała słowa, które zamroziły ją w miejscu. Słowa, które znała aż za dobrze. Yuki, kochanie, chociaż spróbuj. Dla babci. W Annie coś pękło. Mur, który budowała przez lata, zadrżał. Przeszłość, od której uciekła przez pół świata, uderzyła w nią z siłą huraganu. Wspomnienia matki śpiewającej jej do snu, zapach kwitnącej wiśni w ogrodzie dziadków w Kyoto. To wszystko wróciło w jednej chwili. Walczyła ze sobą przez kilka sekund, które wydawały się wiecznością. Ujawnienie się było ryzykiem. Oznaczało zburzenie jej bezpiecznego, anonimowego świata. Ale potem spojrzała na małą, milczącą Yuki, na jej zaciśnięte piąstki i puste oczy i podjęła decyzję. Podeszła z powrotem do stolika, jej serce biło jak oszalałe. Pochyliła się lekko i cichym, lekko drżącym głosem, po raz pierwszy od lat używając swojego ojczystego języka, powiedziała po japońsku: przepraszam, czy mogę w czymś pomóc? Może mała lubi lody waniliowe? Mamy bardzo dobre. Starsza kobieta zamarła z filiżanką w połowie drogi do ustęp. Jej oczy rozszerzyły się z niedowierzaniem. Patrzyła na Annę, jakby zobaczyła ducha. Po chwili oszołomienia, na jej twarzy pojawiła się fala ulgi tak ogromna, że zdawała się ją fizycznie przygniatać. Odstawiła filiżankę, a jej dłonie zaczęły drżeć. Ty mówisz po japońsku? Wyszeptała, a w jej głosie brzmiała nadzieja granicząca z cudem. Tak, proszę pani. Urodziłam się w Japonii, odpowiedziała cicho Anna. To był początek. Od tego dnia Anna stała się ich tłumaczką, mostem nad przepaścią ciszy i niezrozumienia. Starsza kobieta, która przedstawiła się jako pani Sato, zaczęła opowiadać swoją historię. Mówiła powoli, z przerwami, jakby każde słowo sprawiało jej ból. Yuki była jej wnuczką. Jej córka, matka Yuki, zmarła rok wcześniej. A ojciec dziewczynki, tu pani Sato zamilkła, a jej twarz stwardniała. To on był powodem, dla którego uciekły do Polski, kraju, w którym nikt ich nie znał i nie mógł znaleźć. Dowiedziała się, że Yuki nie zawsze była cicha. Kiedyś była radosnym, rozgadanym dzieckiem. Wszystko zmieniło się w dniu, w którym zginęła jej matka. To nie był zwykły wypadek. Pani Sato opowiadała o krzykach, o awanturze, o samochodzie pędzącym w deszczu. Yuki była na tylnym siedzeniu. Widziała wszystko.
Od tamtej pory nie wypowiedziała ani słowa. Lekarze w Japonii byli bezradni. Diagnoza brzmiała: mutyzm wybiórczy, spowodowany głęboką traumą. Anna słuchała, a każda opowieść pani Sato była jak echo jej własnej tragedii. Ona też straciła wszystko w jednej, straszliwej chwili. Była kiedyś Akirą Tanaką, wschodzącą gwiazdą fortepianu, cudownym dzieckiem, które miało podbić światowe sceny. Jej rodzice zginęli w wypadku samochodowym, wracając z jej koncertu. Poczucie winy, które ją wtedy ogarnęło, było jak trucizna. Zniszczyło jej miłość do muzyki, odebrało jej siłę, by dotknąć klawiszy. Fortepian, który kiedyś był jej głosem, stał się niemym wyrzutem sumienia. Zmieniła imię, wyjechała, ukryła się w prostym życiu kelnerki, mając nadzieję, że cisza zagłuszy wspomnienia. Teraz zrozumiała, że cisza niczego nie leczy. Ona tylko konserwuje ból. Zaczęła spędzać z Yuki więcej czasu, za cichym przyzwoleniem pana Kowalskiego, który widział, że dzieje się coś ważnego. Przynosiła jej małe smakołyki, rysowała dla niej śmieszne zwierzątka na serwetkach. Mówiła do niej po japońsku, opowiadając proste bajki i historie, nie oczekując odpowiedzi. Pewnego dnia przyniosła mały, papierowy żuraw, origami, którego nauczyła ją składać matka. Położyła go obok talerza Yuki. Dziewczynka przez długą chwilę wpatrywała się w ptaka, a potem, bardzo powoli, jej mała rączka wyciągnęła się i delikatnie go dotknęła. To był pierwszy świadomy gest, jaki Anna u niej zobaczyła. Pani Sato patrzyła na to ze łzami w oczach. On jej groził, powiedziała cicho tego popołudnia, gdy Yuki na chwilę zasnęła, opierając głowę na ramieniu babci. Kenji, jej ojciec. Obwiniał ją o śmierć mojej córki. Mówił jej, że to jej wina. Chciał przejąć cały majątek, który zostawiła mu moja córka. Uciekłam z Yuki, bo bałam się, że ją zniszczy. Ale on nas szuka. Wiem to. Anna poczuła lodowaty dreszcz. To nie była tylko trauma. To było okrucieństwo. Spojrzała na śpiącą dziewczynkę i poczuła falę opiekuńczości tak silnej, że zaparło jej dech w piersiach. W tej małej, milczącej istocie widziała odbicie samej siebie dziecka, które również straciło głos pod ciężarem tragedii. Postanowiła, że nie pozwoli, by ten mrok pochłonął również Yuki. Ich spokojny rytuał został brutalnie przerwany tydzień później. Do restauracji wszedł wysoki, dobrze ubrany mężczyzna. Miał zimne, wyrachowane oczy i uśmiech, który nie sięgał oczu. Rozejrzał się po lokalu, a jego wzrok spoczął na stoliku w rogu. Pani Sato zbladła jak papier. Kenji wyszeptała, a jej ciało zaczęło się trząść. Mężczyzna podszedł do ich stolika, ignorując wszystkich innych. Wreszcie cię znalazłem, teściowo, powiedział po japońsku, a jego głos był gładki i niebezpieczny. Zabawa w chowanego się skończyła. Zabieram córkę.
Yuki skuliła się, a jej małe ciałko zaczęło drżeć. Kenji wyciągnął rękę, by ją chwycić. W tym momencie Anna, która stała niedaleko z tacą, zadziałała instynktownie. Postawiła tacę na najbliższym stole i stanęła między Kenjim a dziewczynką. Proszę zostawić je w spokoju, powiedziała po polsku, głośno i wyraźnie, by wszyscy słyszeli. Kenji spojrzał na nią z pogardą. A ty kim jesteś? Kelnerką? Nie wtrącaj się w sprawy rodzinne. To już nie są tylko sprawy rodzinne, odparła Anna, przechodząc na japoński, by miał pewność, że go rozumie. Jej głos był teraz twardy jak stal. Wezwę policję. Jego uśmiech zniknął. Zmierzył ją wrogim spojrzeniem. Jeszcze tego pożałujesz, syknął, po czym odwrócił się i wyszedł z restauracji, zostawiając za sobą ciężką, pełną napięcia ciszę. To wydarzenie było punktem zwrotnym. Anna wiedziała, że nie może już dłużej stać z boku. Kenji nie odpuści. Z pomocą pana Kowalskiego, który okazał się mieć zaskakująco dobre znajomości, skontaktowały się z prawnikiem specjalizującym się w prawie międzynarodowym. Pani Sato złożyła wniosek o przyznanie jej wyłącznej opieki nad Yuki, oskarżając Kenjiego o znęcanie się psychiczne i narażenie dziecka na niebezpieczeństwo. Rozpoczęła się bitwa. Kenji nie próżnował. Wynajął najlepszych prawników i prywatnych detektywów. Kilka tygodni później, tuż przed rozprawą, jego prawnik przedstawił dowody, które miały zdyskredytować Annę, głównego świadka pani Sato. Na stole leżały dokumenty i wycinki z gazet. Ze zdjęć spoglądała na nią młodsza, uśmiechnięta dziewczyna siedząca przy fortepianie. Ekire Tenake, zaginiony muzyczny geniusz. Raporty mówiły o załamaniu nerwowym, o zniknięciu, o niestabilności psychicznej. Plan Kenjiego był prosty i okrutny: przedstawić Annę jako niezrównoważoną psychicznie osobę, której zeznania są bezwartościowe. W dniu rozprawy sala sądowa była zimna i bezosobowa. Anna czuła na sobie spojrzenie Kenjiego, pełne triumfu. Wiedział, że ją zdemaskował. Gdy została wezwana na świadka, prawnik Kenjiego rozpoczął bezlitosny atak. Czy to prawda, że pani prawdziwe nazwisko to Ekire Tenake? Tak, odpowiedziała cicho Anna. Czy to prawda, że po tragicznej śmierci rodziców przeszła pani załamanie nerwowe i zniknęła z życia publicznego? Tak. Czy uważa pani, że osoba, która ucieka od własnej przeszłości i ukrywa swoją tożsamość, jest wiarygodnym świadkiem w tak delikatnej sprawie jak opieka nad dzieckiem? Anna wzięła głęboki oddech. Czuła, jak wszystkie oczy w sali są w nią wpatrzone. Spojrzała na panią Sato, na jej twarz pełną lęku. Potem spojrzała na Yuki, która siedziała obok babci, mała i zagubiona w wielkiej sali sądowej. I wtedy znalazła w sobie siłę. Tak, uciekłam, powiedziała, a jej głos, choć cichy, niósł się po całej sali. Uciekłam, bo ból po stracie rodziny był nie do zniesienia.
Cisza, w której żyłam, była moją tarczą. Ale właśnie dlatego, że znam ten ból, rozumiem ciszę Yuki. To nie jest choroba. To krzyk duszy, która boi się wydać dźwięk, bo boi się, że świat zrani ją jeszcze bardziej. Pan Kenji nie próbował jej leczyć. On tę ciszę pogłębiał, karmiąc ją strachem i poczuciem winy. Widziałam, jak na nią patrzy. Widziałam strach w jej oczach. Tego nie da się udawać. Mówiła prosto z serca, nie jako kelnerka Anna czy pianistka Ekire, ale jako człowiek, który rozpoznał w innym człowieku cierpienie. Opowiedziała o wszystkim, co widziała i słyszała w restauracji, o powolnym budowaniu zaufania, o małym papierowym żurawiu, który stał się symbolem nadziei. Gdy skończyła, w sali panowała cisza. Sędzia, starsza kobieta o surowej twarzy, patrzyła na nią z uwagą. Prawnik Kenjiego próbował jeszcze protestować, ale sędzia go uciszyła. Spojrzała na Yuki. Yuki, powiedziała łagodnie. Czy jest coś, co chciałabyś nam powiedzieć? Wszyscy wstrzymali oddech. Kenji uśmiechał się pogardliwie, pewien, że dziewczynka się nie odezwie. Yuki podniosła wzrok. Jej spojrzenie wędrowało od babci, przez Annę, aż zatrzymało się na twarzy jej ojca. Patrzyła na niego przez długą chwilę, a w jej oczach nie było już pustki, lecz tlący się płomyk decyzji. A potem, po roku milczenia, otworzyła usta. Jej głos był cichy, ledwo słyszalny, ale w absolutnej ciszy sali sądowej zabrzmiał jak dzwon. Powiedziała jedno słowo po japońsku, wskazując małym palcem na swojego ojca. Kowai. Straszny. Potem odwróciła się do Anny i wyciągnęła w jej stronę rękę. Akira San to itai chce być z Akirą. To wystarczyło. Łzy popłynęły po policzkach pani Sato. Nawet twarz sędziego złagodniała. Kenji zbladł, jego maska pewności siebie pękła, odsłaniając pustkę pod spodem. Werdykt był formalnością. Pani Sato otrzymała pełne i wyłączne prawo do opieki nad wnuczką. Kenjiemu nakazano trzymać się od nich z daleka. Gdy wyszli z sądu, pani Sato objęła Annę z taką siłą, że ta ledwo mogła oddychać. Dziękuję, szeptała w kółko. Ocaliłaś nas obie, ale największą nagrodą dla Anny była mała dłoń, która wsunęła się w jej własną. Yuki trzymała ją mocno, jakby obiecywała, że już nigdy jej nie puści. Minął rok. Szare warszawskie niebo zastąpiło słońce nad małym domkiem z ogrodem, który kupiła pani Sato. Nie wróciły do Japonii. Znalazły swój nowy dom tutaj. Anna nie była już kelnerką. Mieszkała z nimi, stając się częścią tej małej, niekonwencjonalnej rodziny. Pewnego popołudnia pani Sato weszła do salonu i zatrzymała się w progu, a jej serce wypełniła radość.
W centrum pokoju stał piękny, czarny fortepian, prezent od niej dla Anny. Przez wiele miesięcy stał nietknięty, cichy pomnik bolesnej przeszłości. Ale dzisiaj przy klawiaturze siedziała Anna. Jej palce, na początku niepewnie, a potem z rosnącą siłą i pewnością, biegały po klawiszach. Grała delikatną, nostalgiczną melodię, która wypełniała dom ciepłem i nadzieją. Obok niej, na ławie fortepianu, siedziała Yuki. W rękach trzymała kredki i rysowała kolorowy ogród. Mówiła już płynnie, mieszając polski z japońskim, tworząc swój własny, unikalny język. Czasami nuciła pod nosem melodię graną przez Annę. Anna skończyła grać i spojrzała na swoje odbicie w lśniącej powierzchni fortepianu. Zobaczyła kobietę, której oczy znów błyszczały. Obok niej odbijała się uśmiechnięta twarz dziecka. Zrozumiała, że uciekając od muzyki, uciekała od samej siebie. A ratując Yuki, ratowała również siebie. W ciszy małej dziewczynki odnalazła swój własny, zagubiony głos. Nie była już ani Anną, ani Akirą. Była po prostu sobą, kimś, kto znalazł rodzinę w najmniej oczekiwanym miejscu i nauczył się, że najpiękniejsza muzyka rodzi się z wyleczonego serca.